Witamy, szanowni państwo, na kolejnym stoisku. Stoisko firmy
Hubertus i Hubertus Chodzież.
Guns for You i Hubert.
i Hubert. Czyli mamy dwie firmy na jednym stoisku, tak?
Hubertus Chodzież.
Hubertus.
Chodzież.
Tak, Chodzież.
Przepraszam, przejęzyczyłem się. I co mamy za sobą?
My mamy ze sobą e, dwie marki, przede wszystkim C Z K oraz Colta, którego C Z K jakiś czas temu wykupiła na własność. I te produkty prezentujemy razem z Jankiem, z firmą Guns for You na targach tu w Lublinie.
Zaraz, czy ja się przesłyszałem? C Z K kupiła Colta?
Dokładnie.
Już dwa lata temu będzie.
To już jest dwa lata temu. Kupiła wszystko.
Jaki ja jestem nie, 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 nieaktualny, kurczę.
<laughs> Czas się zmienia, świat się, świat się zmienia, tak, czas leci.
Czas, czas leci. Co tu jest takiego najgodniejszego uwagi? Co byście chcieli pokazać?
Najgodniejszego uwagi to oczywiście pistolety wzorowane na tysiąc dziewięćset jedenaście.
Czyli te dwa.
Akurat tak, czy mamy Governmenta i Gold Cupa. No oraz w jedynym słusznym czterdzieści pięć auto oraz oczywiście rewolwery.
To są wszystko w jedynym słusznym kalibrze. Jak tak. Colta.
Anakondy, pytony.
Co się stało?
Coś może jest bardziej...
Dobra. Dobra, gramy.
Anakondy, pytony, no i klasyczna M cztery od, od
Mm, no tak, wiadomo. To jest klasyka gatunku, szczerość, prostota i szczerość wypowiedzi.
klasyka, klasyka gatunku.
No kaliber jest taki, jak powinien być.
Tak. Jedyny słuszny w rewolwerze, czterdzieści cztery.
No i to ja mam taki trochę mniejszy, trzydzieści osiem specjal. Żeby dziur, żeby, <laughs> tak, żeby dziurki w tarczy robić, to wystarczy, ale tak.
Rozwier rozwierci się.
Nie no, ale on fajnie leży, jak pamiętam.
O.
No, dobrze leży.
Jest też trzy pięć siedem Python.
trzy pięć siedem Magnum, tak. Ale to już jest K osiem też w tym lata, nie?
O.
Anaconda, no.
No i następną marką, oczywiście naszą ba-, najbardziej kluczową, oczywiście C Z K.
Jest C Z K, no.
Tak. Poczynając od karabinów wojskowych, przede wszystkim w Czechach, było jakieś skorpiony dla zabawy do P C C, no i oczywiście cała gama, cała gama pistoletów, nie?
No. Pistoletów.
W polimerze, szkieleto.
No, ja jestem szczęśliwym posiadaczem siedemdziesiątki piątki jeszcze z pierwszych serii, taka bez tej, e, bez tej tutaj szyny między, między przyrządami.
Tak, tak, tak.
Ona wygląda troszkę jak Colt dziewięćset jedenaście z daleka. A to jest to, co z tego powstało, tak?
E, znaczy tak, główna baza, czyli siedemdziesiątka piątka jest tutaj. Teraz to się nazywa Omega, z, z, ze zmienionym spustem. No i od tego roz-, cała inna gama pistoletów.
Czyli to jest protoplasta.
Tak.
To jest protoplasta.
No i tutaj mamy tak, shadowki, shadowki dwójki, shadowki jedynki, no i nowa linia, nowa linia pistoletów, czyli T S dwa. Nie mylić z T S M jedynką, tylko T S dwa.
I czym ona się wyróżnia?
Podstawowa wersja Racing Green, Deep Bronze, który jest składany ręcznie, spasowywany.
No właśnie, ale teraz oprócz nazwy i tego tutaj grawerunku, yy, jaka jest ta
E, o, od zwykłej T S-ki jest troszeczkę zmieniony szkielet i zamek.
mechanizm spustowy?
Mechanizmy spustowe, no taki pozostał dalej S A, ale jest bardziej dopracowany, nie?
Aha.
Mamy zupełnie inne łożysko lufy.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Także, także pistolety godne uwagi. Racing Green został pistoletem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
O ten?
Tak.
Ale dobrze, to jest Racing Green, a to jest normalne.
Tak.
I teraz, gdybyśmy chcieli powiedzieć, to jest lepsze od tego, bo, to co byśmy powiedzieli?
A to jest normalne. To już są takie szczegóły. Inny, inny zrzut zamka.
No właśnie. Aha. Znaczy zamka, magazynka.
Półka na... Magazynka, przepraszam. Półka na kciuk. Troszeczkę inaczej pracujący spust.
Aha, tu, do, no, rozumiem. Czyli to jest tak naprawdę kosmetyka.
Tylko kosmetyka, ale w niektórych kluczowych elementach.
No ale jeśli to pozwala do, zdobyć tytuł <laughs> pistoletu roku,
Tak, no właśnie. No i potem T S dwa D Bronze, który jest spasowywany ręcznie. Każdy tam element, czyli lufa z, tak, lufa z zamkiem, zamek ze szkieletem, sprężyny, prowadnice, to wszystko jest po prostu ręczna robota, nie?
ręcznie pasowany, tak? Mhm. Ja rozumiem, ale teraz jest taka tendencja teraz w produkcji pistoletów, w ofertach, żeby było coś, co się nazywa Optic Ready.
Optic Ready, tak, tak, tak.
Czyli e, tutaj nie widzę tych, tych płytek, takich miejsca na...
Eee, Shadowka dwójka.
Natomiast optyka jest na, na bocznym montażu, tak?
Tak, tylko że to, to nie jest Optic Ready. Shadowka dwójka występuje z wersją Optic Ready, akurat nie mamy jej ze sobą, ale może przejdziemy na stanowisko obok, na przykład P dziesięć C,
Występuje. Aha, rozumiem. Dobra. No to widzę już płytkę do, do demontażu.
która jest, o, która jest tak, jest O R, nie? I ona ma wyfrezowany zamek, w miejsce której trafia płytka, a na płytkę trafia kolimator, nie?
Tak, już.
No.
I to jest na tyle głębokie, że jak założymy kolimator, to jeszcze dalej widzimy przyrządy.
To, przyrzą-, to przyrządy nam nie przeszkadza. No też zależy od kolimatora, nie?
Aha.
W sumie.
Mhm. No tak, tak, bo jak będzie gruba podstawa, to nie to zasłoni.
Także bardzo popularne. Tak, bardzo popularne teraz rozwiązanie, coraz modniejsze, modniejsze się to, to staje, nie?
No nawet polski W I S sto ma.
W O R.
Słucham?
Tak, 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 też, tak, tak, tak.
Ma, ma. E, także... Aha.
No i tu mamy gamę plastików, polimerów, nie?
Tak, tak, i to jest...
Tak zwanych.
I teraz tak, tutaj mamy szkielet, to nie, to nie.
To nie, to jest jeszcze siedemdziesiąt pięć, nie?
Ale tu mamy szkielet y, polimerowy i teraz to tak jak w Glocku, tu jest, są prowadnice takie y, komponowane w, w materiał i to trzyma zamek.
Dokładnie. Prowadnice wewnętrzne. Dokładnie. Nawet rozbieranie, wyciąganie zamka ze szkieletu jest dokładnie tak samo jak, jak, jak w Glocku, nie?
A, glokowate, no tak, rzeczywiście. Bo tutaj dalej się wyciska oś, tak?
Także tutaj się dalej, dalej mamy zrzut, zrzut zamka i, i tym, tym, tą dźwignienką wyciągamy zamek.
Mhm. Czyli ta, ta linia daleko od pierwowzoru nie odbiegła.
Nie, no trzymają się czegoś, co jest dobre, nie?
To jest dobre, jak coś dobre, to nie działamy, tak?
Tak, tak. No i idąc dalej, tu mamy karabiny.
No i tu mamy karabiny jakieś, tak?
Nowa linia, nowa linia sztucerów od C Z-ki.
A właśnie a propos, nabyłem, nabyłem sobie niedawno pięć dwa siedem w jedynym słusznym kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć.
Tak. Tak.
Czy to jest dalej produkowane?
Nie.
Nie.
Linia pięć dwa siedem, tak samo pięć pięć siedem została już wycofana z produkcji, nowych modeli już nie ma.
Aha. Rozumiem.
Pozostaje jedynie jakiś tam rynek wtórny, albo gdzieś się jakieś jednostki po prostu, po prostu uchowały.
Mhm.
A tu mamy, mówię, C Z sześćset, kompletnie nowy sztucer.
Aha.
E, nazwą nawiązanie do Z K K sześćset. <laughs> Tak? E, tutaj bardzo popularny teraz model, model Trail ze składaną kolbą w kalibrze dwa dwa trzy.
Aha. Tak, tak, można sobie.
Nie. Bardzo sprytne rozwiązanie. Możemy sobie broń schować do plecaka, tak?
Świetnie. Czyli, czyli firma się rozwija.
Firma się rozwija, to nas bardzo cieszy.
A wy sprzedaj... To ja teraz mam dla was życzenie. Sprzedajcie to wszystko do zera <laughs> i będziecie mieli chwilę spokoju, zanim nowa dostawa przyjdzie.
<laughs> Okej, postaramy.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję również. Do widzenia.